Witaj lub witaj ponownie w przestrzeni Potęgi Samorozwoju. Znajdź wygodną pozycję siedzącą lub leżącą. Pozwól swojemu ciału rozluźnić się, a oddech poprowadzi cię do tej chwili. Ta medytacja to zaproszenie do połączenia się z potężną energią nowiu Księżyca i zaćmienia Słońca w Pannie, kosmicznego resetu, szansy na uwolnienie się od starego i stworzenie przestrzeni na nowy początek. Weź głęboki wdech nosem i powoli wypuść powietrze. Znowu głęboki wdech i długi wydech. Z każdym oddechem poczuj, że jesteś tu i teraz. Skieruj swoją świadomość na swoje ciało. Zwróć uwagę na punkty styku między ciałem a podłożem, krzesłem lub łóżkiem pod tobą. Poczuj wsparcie, bezpieczeństwo. Wyobraź sobie korzenie wyrastające z postawy Twojego kręgosłupa i stóp, sięgające głęboko w ziemię. Z każdym oddechem pozwól, aby te korzenie rosły w siłę, uziemiając Cię w stabilności ziemi. Poczuj, jak ziemia podtrzymuje Cię, gdy wspólnie przechodzimy przez energię zaćmienia.
Teraz skieruj swoją uwagę w górę, na rozległe niebo nad tobą. Wizualizuj ciemną energię nowiu, puste płótno na nocnym niebie. Następnie wyobraź sobie moc zaćmienia słońca, tymczasowy cień, przypomnienie, że końce i początki są ze sobą splecione. Poczuj, że stoisz między ziemią a niebem, idealnie zrównoważony. Tutaj jesteś uziemiony i otwarty, gotowy do uwolnienia, gotowy do przyjęcia. Przypomnij sobie coś w swoim życiu, co wydaje się ciężkie, przestarzałe lub niespójne z tym, kim się stajesz. Może to być przekonanie, nawyk, dynamika relacji lub wzorzec perfekcjonizmu. Pozwól, aby jedna rzecz delikatnie uniosła się w Twojej świadomości. Podczas wydechu wyobraź sobie, że ofiarujesz ją ciemności nowiu.
Popatrz, jak rozpuszcza się, opada i powraca do ziemi. Powtórz to z każdą inną rzeczą, która się pojawi. Uwolnij ją ze współczuciem, bez osądzania. Weź kilka oddechów, wdychając jasność i wydychając uwolnienie. Teraz, gdy oczyściłeś przestrzeń, wyobraź sobie żyzną glebę możliwości przed tobą. W centrum twojego serca zobacz małe nasionko jaśniejące światłem. To nasiono niesie energię nowego początku, nawyku, sposobu bycia lub intencji, która jest zgodna z twoim najprawdziwszym ja. Utrzymuj to nasiono w swojej świadomości. Co ono dla ciebie symbolizuje? Może to pokój, radość, równowaga, zdrowie, miłość lub nowy sposób pojawiania się w świecie.
Oddychając, wyobraź sobie, jak sadzisz to nasiono głęboko w glebie swojego serca. Poczuj, jak mocno się zakorzenia, delikatnie zaczynając rosnąć. Poczuj, jak energia tego nowiu jest nowym początkiem i rozszerza się w tobie. Po cichu lub na głos powtórz tę afirmację. Uwalniam to, co mi już nie służy. Tworzę przestrzeń dla jasności i harmonii. Witam nowe początki z zaufaniem i otwartością. Jestem uziemiony, pełny i wspierany przez Wszechświat. Pozwól, aby te słowa zapadły w Twoją istotę.
Powoli skup się na swoim ciele. Poczuj powierzchnię pod sobą. Poruszaj palcami u rąk i nóg. Weź głęboki wdech i wydech z cichym westchnieniem. Kiedy będziesz gotowy, powoli otwórz oczy. Nieś ze sobą spokój uwolnienia i cichą ekscytację nowego początku. Ten nów Księżyca i zaćmienie Słońca to reset, brama. Zaufaj sobie, gdy przez nią przejdziesz.
Dziękuję, że podzieliłeś się ze mną tą chwilą. Do następnego razu w przestrzeni potęgi samorozwoju.